Oczy całego świata zwrócone na Warszawę. Za chwilę rozpocznie się pierwsze spotkanie ambasadorów Stanów Zjednoczonych i Chińskiej Republiki Ludowej. Ambasadora Stanów Zjednoczonych pana Jacoba Beama wita w imieniu polskiego M S Z-u szef protokołu ambasador Jerzy Grudziński. W chwilę później do Pałacyku Myślewickiego w Łazienkach przybywa ambasador Chin Ludowych pan Wang Ping-nan. Świadkami rozpoczęcia konferencji jest kilkudziesięciu dziennikarzy, fotoreporterów i operatorów filmowych z całego świata. Pokojowe uregulowanie kwestii spornych, a zwłaszcza próba złagodzenia napięcia na Dalekim Wschodzie. Oto sprawy, które omawiać będą przy wspólnym stole ambasadorowie Stanów Zjednoczonych i Chin Ludowych. Z okazji waszego święta, Dnia Kolejarza, życzę wam z całego serca wszystkiego najlepszego, powiedział Władysław Gomułka podczas przyjęcia w Urzędzie Rady Ministrów. Przybyli tutaj z całego kraju przodujący pracownicy P K P, związani z kolejnictwem całym swym życiem. Dla dziewięćdziesięciu siedmiu tytuły zasłużonych kolejarzy i wysokie odznaczenia państwowe. To tylko reprezentanci wielotysięcznej, bezimiennej rzeszy kolejarskiej, maszynistów, konduktorów, dyżurnych ruchu, tych wszystkich, którzy dniem i nocą czuwają nad sprawnym biegiem pociągów. Coraz więcej zelektryfikowanych linii, nowoczesnego taboru, a zarazem coraz więcej trudnych zadań, których wykonanie zależy głównie od postawy pracowników kolei. Dzień kolejarza był dla nich dowodem uznania i zaufania. Zaczęło się. Z praskiego brzegu rusza przez Wisłę desant piechoty. W dwunastu łodziach desantowych żołnierze wiosłują ze wszystkich sił, byle szybciej sforsować główny nurt smagany krzyżowym ogniem C K M ów i dział. Nareszcie upragniony brzeg. Krótka komenda i atak. Atak na co? Na samochody Polskiego Radia i Kroniki Filmowej. To była pierwsza historyczna część wielkich pokazów wojskowych w Warszawie. Bombowce odrzutowe oczyszczają przyczółek i torują drogę potężnym amfibiom, zabierającym po czterdziestu dwóch żołnierzy. Walka rozpoczyna się jeszcze na wodzie, ale ogień nieprzyjaciela słabnie po następnym ataku bombowców.
Zaledwie amfibie dotknęły brzegu, a już piechota sforsowała betonową skarpę. Zdobywcom przyczółka śpieszy z pomocą desant lotniczy. Polscy komandosi ruszają do natarcia, ale w pękatych kadłubach śmigłowców kryją się jeszcze inne niespodzianki. Podczas niedzielnego pokazu łatwo było dostrzec, jaka różnica dzieli obecne wyposażenie naszego wojska od tego, którym dysponowaliśmy przed piętnastu laty. Dla żołnierzy trudny egzamin w bojowych niemal warunkach, dla publiczności emocjonujące widowisko. Akrobacje odrzutowców w szyku Delta to prawdziwy majstersztyk wyższego pilotażu i piękne zakończenie operacji X. Oto ostatnie zdjęcia pułkownika Franciszka Hynka, asa polskiego sportu balonowego, zwycięzcy licznych konkursów międzynarodowych. Start na balonie Syrena podczas zawodów w Poznaniu. ósmego września pułkownik Hynek zginął śmiercią lotnika, gdy jego balon spadł na Pomorzu. Zamknęła się piękna karta w dziejach polskiego lotnictwa. Kondukt pogrzebowy na cmentarzu wojskowym w Warszawie. Ostatnia droga wybitnego lotnika, który rozsławił imię Polski na równi ze Żwirką, Wigurą, Orlińskim i Skarżyńskim. Nad grobem ostatni powietrzny salut dwóch epok lotnictwa. Rzeźbę Ludwiki Nitschowej znamy przede wszystkim z pomnika Syreny w Warszawie. Jej pasja to realistyczny portret o monumentalnych założeniach. Oto niektóre eksponaty z nowej wystawy w Zachęcie. Bułgarski malarz Iwan Milew zmarł w wieku zaledwie trzydziestu lat. Pozostawił po sobie charakterystyczne obrazy nasycone barwą i światłem. Rozpacz. Uchodźcy. Pejzaż bułgarski. Wymowy malarstwa Alfreda Lenicy nie zdoła niestety oddać czarno-biała taśma filmowa. Artysta nie próbuje naśladować natury, lecz stwarza własną wizję rzeczywistości. Duże plamy czystego koloru, czarne kształty, cienkie linie, plamki i zygzaki. Dowolność skojarzeń i wiara w wyobraźnię widza. Prawie stu kolarzy wyruszyło na trasę wyścigu dookoła Polski długości dwóch tysięcy kilometrów. W tej jubileuszowej imprezie biorą udział najlepsi nasi zawodnicy, a ponadto Austriacy, Belgowie, Holendrzy, Anglicy, Francuzi, Niemcy i Jugosłowianie. Pierwszy etap Warszawa-Białystok. Na doskonałej szosie szybkość ponad czterdzieści kilometrów na godzinę, ale i częste okazje do zderzeń. Przez dwie trzecie trasy inicjatywę mieli Polacy i oni też musieli najbardziej się napracować. Kaczmarczykowi z katowickiej Gwardii dobrze zrobił ten prysznic, na mecie był piętnasty. Jeden z pierwszych pechowców Cieślak z warszawskiej Legii.
Przed Białymstokiem do przodu zaczęli wyrywać się Belgowie. Samotna ucieczka Gossena, przeprowadzona w tempie niemal pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, przyniosła mu zwycięstwo. Również w dalszych etapach wyścigu Belgowie wzmocnili swoją przewagę. czwartego września na Placu Republiki w Paryżu. Przemówienie premiera de Gaulle'a w sprawie nowej konstytucji poprzedzone było burzliwymi demonstracjami. Lewica protestuje przeciwko groźbie dyktatury, prawica oklaskuje premiera. Generał de Gaulle nie szczędził słów, aby podkreślić zalety nowej konstytucji. Premier zakończył patetycznie. W imieniu Francji wzywam was, abyście odpowiedzieli tak.
Au nom de la France, je vous demande de répondre oui.
A jednak znaczna część Francuzów woła nie. dwudziestego ósmego września odbędzie się powszechne referendum, które zadecyduje o losach nowej konstytucji. Spór zdawałoby się drobny, a jednak znamienny dla naszych czasów. Brytyjskie okręty wojenne stanęły oko w oko z kanonierkami islandzkimi broniącymi wód terytorialnych. Jak wiadomo, Islandia zabroniła połowu ryb w rozszerzonym pasie dwunastu mil morskich od wybrzeża wyspy. Musimy ratować nasze wody przed rabunkową eksploatacją, oświadczył rząd islandzki. Anglicy, nie uznając tej decyzji, wysłali flotyllę rybacką pod osłoną jednostek wojennych. Nieustanne starcia, protesty, interwencje – oto przejawy brytyjskiej polityki siły wobec małego, ale niepodległego państwa. Bez pomocy śmigłowców budowa nowej linii elektrycznej w górach słowackich byłaby chyba niemożliwa, a w każdym razie bardzo trudna. W miarę postępu robót śmigłowce dostarczają budulec coraz wyżej i coraz dalej. Transport każdej tony cementu to niemal akrobacja. Piloci jednak tak już przyzwyczaili się do tej niebezpiecznej pracy, że zakręcają swymi maszynami jak taczkami. Wkrótce linia wysokiego napięcia przekroczy najtrudniejszy górski odcinek i zejdzie w nizinę. Zobaczymy, czy nasze nowe jesienne modele spodobają się publiczności.
Dystyngowany dyplomata w eleganckiej jednorzędówce. Pani Beata z warszawskiej Ewy kilka lat temu. Mały, ale już ekstrawagancki. Do sportowego stroju dzielna mina. Elegancki kawaler od stóp do muszki. Uwaga, za chwilę mecz stulecia. Ring wolny, pierwsze starcie. Obaj reprezentanci wagi kangurzej to doświadczeni bokserzy. Walka na dystans, lewy prosty, hak. Sędzia czuwa nad czystością ciosów. Oho, weszli w zwarcie, klinczują. Cóż to za wstrętny sport. Obaj zawodnicy skończyli walkę zupełnie wyczerpani. I komu tu przyznać zwycięstwo?